Siemandero w poniedziałek. Dzisiaj trochę, że tak powiem, mniej energii niż zazwyczaj. Oj, ta pogoda, to powiem wam szczerze, mnie wykończy chyba. Ale to już, no tak trzeba przetrwać do marca, kwietnia. Zawsze jak jest trochę chłodniej, zimniej, a jednocześnie jest mniej słońca. Bez tego słońca to normalnie funkcjonować nie mogę. Mam więcej energii w lecie. No wiosna jeszcze tako, druga połowa, ale później ojejku, no nic, dajemy radę. Mm, trzeba jakoś, jakąś ciekawą wczoraj książkę też zacząłem sobie czytać po angielsku, The Greatest Salesman in the World chyba, albo The Greatest Salesman po prostu. I no tak dosyć mocno mnie wciągnęło. A wy czytacie coś ciekawego? Może macie jakieś książki do polecenia? Dajcie znać, chętnie się zapoznam. No a z takich rzeczy jeszcze poza, no to w piątek y, szykuje się duża przygoda, e, wyjazd do Monachium, tak? Więc trzeba jakoś się do tego też e, bądź co bądź mm, przygotować, żeby e, fajnie wypaść i sporo osób poznać tam na miejscu. Trzymajcie kciuki za wszystko i do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.